Cześć, mam dzisiaj dla Was niebagatelny zestaw Hoegerta do mierzenia ciśnienia paliwa. Czemu niebagatelny? Bo sami zobaczcie, trochę tutaj tego mamy. Czemu w ogóle sprawdzamy ciśnienie paliwa? Ano dlatego, że jego niewłaściwa wartość może powodować różne awarie w naszym silniku. Na przykład będzie zbyt bogato, czyli zbyt duże ciśnienie. Możemy rozrzedzić nasz olej, możemy uszkodzić katalizator, jeżeli tego paliwa będzie za mało. Z kolei możemy stopić tłoki, możemy stopić zawory i doprowadzić do bardzo poważnej awarii w naszym silniku, uszkodzenia innych jego elementów. Także ja mam tutaj bardzo bogaty zestaw. Zaraz go podepniemy do mojego silnika, do mojego Opla i zobaczymy, w jakiej kondycji jest mój układ paliwowy. Manometr mamy do 10 barów, także nie używamy przy wtrysku bezpośrednim, bo może być śmiesznie. Ja go sobie rozpakuję, bo jeszcze akurat nowy zestaw, także ciach i podpinamy do auta. Ja tutaj sobie już przygotowałem taką przejściówkę, żeby się wpiąć łatwiej, oczywiście z wykorzystaniem naszego zestawu. Ktoś by się zapytał, po co nam dwa wężyki. No jeden oczywiście wpinamy w nasz układ, a drugi najlepiej do jakiejś butelki czy bańki, no bo tutaj będzie potem paliwo leciało, jak sobie spuścimy tutaj ciśnienie z tego zegara. Ale jak wiadomo, paliwo jest łatwopalne, w związku z czym fajnie by było, żeby je gdzieś tam sobie zlać do beczki, bańki, butelki, a nie gdzieś tam w ziemię czy powiedzmy pod nogi. Mamy naszą asystentkę, która nam zaraz odpali pompę paliwa. Karol? No jak widzicie, pojawiło się 3 bary. W tym momencie mój silnik nie pracuje, regulator ciśnienia paliwa w związku z tym też nie. Także to jest jak najbardziej wartość prawidłowa. Też możemy sobie w ten sposób bardzo łatwo sprawdzić właśnie prawidłowość działania naszego regulatora, ponieważ jak silnik odpalimy i on już będzie działał, no to wtedy automatycznie ileś tam to ciśnienie paliwa będzie niższe. Ile? No to to już zależy od waszego regulatora, od waszego samochodu. U mnie na wolnych powiedzmy będzie jakieś pół bara mniej, także to sobie mogę jak najbardziej w ten sposób sprawdzić. Jeżeli chodzi o cały zestaw, mamy tutaj naprawdę bez liku sporo końcówek takich, które możemy podpiąć do seryjnych listw, takich z zaworkami typu zaworki rowerowe, zaworki typu szybko złączki, zarówno plastikowe, zarówno metalowe, naprawdę jest tego bez liku. I tak naprawdę do każdego auta spokojnie sobie coś dopasujemy. Także jak widzicie, zestaw jest bardzo łatwy w obsłudze i bardzo łatwo możemy sobie sprawdzić nasz układ paliwowy.